Próba piętra Tajgete polega na odgadnięciu zagadki związanej z gwiazdami. W całej drużynie Subaru jest jedynym, który może odnaleźć odpowiedź. Udaje mu się zaś pomieszczenie próby zmienia się w wielką bibliotekę. Tam znajdują księgi zmarłych, które pozwalają na przeżywanie wspomnień kogoś, kogo się znało. Choć wiele przeszli, ani trochę nie zbliżyli się do swojego celu. Witajcie zbłąkani internetowcy, nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża trzeci rozdział tomu dwudziestego drugiego pod tytułem Księgozbiór Tajgete. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i o tym, co wnosi do całości fabuły. Już teraz ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem pora na ogarnięcie tego, co by tu zrobić z księgami umarłych. Rozdział zaczyna się w miejscu, gdzie skończył się poprzedni. Subaru razem z resztą głowią się nad tym, co zrobić z księgozbiorami zmarłych. Oczywiście próbowali swoich sił, jednakże nawet po kilku godzinach nie udało im się znaleźć konkretnego tomu, kogoś, kogo by znali. Meili zauważa, że Subaru coś mamrocze pod nosem. Mówi mu, aby przestał, bo Emilia i Beatrice znowu zaczną się o niego martwić. Patrzy na Shaulę i pyta chłopaka, co zamierza zrobić ze swoją kolejną wariatką. Shaula posyła w stronę Subaru całusa, który odpędza ręką jak natrętną muchę. Skoro Meili już się odezwała, postanawia spytać ją o coś ważnego. Pyta ją, jak długo pracuje jako morderca. Ta odpowiada mu z uśmiechem, mówiąc, że próbowała go zabić i mieszkali razem przez rok, a ten zaczyna się nią interesować dopiero w wieży na środku pustyni. Subaru mówi, że przez cały rok nie była mu całkowicie obojętna, albowiem przynosił jej lalki. Meili posyła mu figlarne spojrzenie, mówiąc, że chciał wkupić się w jej łaski. To tyle. Subaru dodaje, że przez cały rok Meili w jego oczach stała się zwyczajną dziewczynką bawiącą się lalkami, do tego zaprzyjaźniła się z Petrą. Meili z nostalgią wspomina Petrę. Uznała, że mała pokojówka zaprzyjaźniła się z nią, albowiem wciąż nie miała pewności, że są po tej samej stronie, dlatego minimalizowała ryzyko zdrady. Meili odpowiada na pytanie zadane przez Subaru. Pracowała jako morderca już sześć lub pięć lat. Początkowo nie była to dla niej praca, po prostu robiła to, co kazała mama, albowiem gdy ktoś się jej przeciwstawił, potrafiła być przerażająca. Wspomina, że mama ją przygarnęła głównie przez jej błogosławieństwo. Rodzice ją porzucili, gdy była mała i nic nie rozumiała, prawdopodobnie przez jej moc. Meili zajęły się diabelstwa niczym małpy Tarzanem. Subaru robi się przykro i nie wie, jak zareagować na jej historię. Pyta, czy gdyby w Tajgete były księgi jej rodziców, to chciałaby je przeczytać. Ta mówi, że nie, albowiem jej rodzice nie są kimś, na kogo potrafiłaby się wściekać. Byli jej całkowicie obojętni, zaś w Tajgete nie było ani jednej księgi, którą chciałaby zgłębić. Pomijając sam fakt, że biblioteka jest zbyt duża, aby szukać jednej konkretnej księgi. Subaru zastanawia się, jak działa biblioteka. W końcu każda śmierć to kolejna książka na półce, więc jak działa, gdy umiera ktoś nowy. Meili pyta, czy chciałoby to sprawdzić. W tym momencie podbiega do nich Emilia, pytając, o czym rozmawiają. Meili żartobliwie odpowiada, że Subaru ją podrywa. Poszukiwania przydatnych ksiąg nadal trwają. Nasi bohaterowie nie znaleźli absolutnie nic, nieważne jak długo by nie szukali. Lisidna oznajmia, że księgi nie są poukładane chronologicznie ani alfabetycznie, co jeszcze bardziej utrudnia sprawę. Co gorsza, szukanie półek na wyższych regałach jest ciężkie, gdyż nie ma żadnych schodów i trzeba skakać po regałach lub używać magii. Nie znaleźli też żadnych drzwi prowadzących na kolejne piętro.
Lisida mówi, że przydałoby się wezwać kogoś do pomocy. Możliwe, że z pomocą całego królestwa byłoby to możliwe, lecz bardziej chodziło o radę mędrców. Subaru widzi w tym nie tyle podstęp, co próbę zaplusowania u mędrców ze strony obozu Anastazji. Lisida mówi, że owszem, z punktu widzenia kupca byłoby to przydatne, jednakże widziała jeden mały problem. Jest nim Shaula. Kreoduch pyta Shauli, czy wieża nie rządzi się przypadkiem jakimiś zasadami. Shaula mówi, że tak i jeśli je złamią, zmieni się w maszynę do zabijania i nawet jeśli obiecała coś Subaru i nie chciałaby tego robić, to będzie musiała ich zabić. Oczywiście powątpiewa w to, że poradziłaby sobie z Subaru. Chłopak pyta, jak brzmią zasady. Shaula oznajmiła, że jest ich pięć. Po pierwsze, jeśli przystąpią do testów, nie mogą opuścić wieży. Po drugie, muszą przestrzegać zasad testów. Po trzecie, mają szanować księgozbiory, a po czwarte, nie mogli niszczyć konstrukcji wieży. Już ma powiedzieć piątą zasadę, gdy dopada ją zamyślenie i stwierdza, że piąta zasada nie istnieje i są tylko cztery. Lisina zauważa, że czekają ich jeszcze dwie próby. Jeśli złamią zasady, staną się wrogami Shauli. Aby móc wrócić do domu, muszą przejść próby. Kreoduch mówiąc, że analizując opis grobowca, o którym opowiadał Subaru, wieżę mogła zaprojektować Echidna. Musieli uważać, by nie złamać reguł i odnaleźć przejście na następne piętra, by zaliczyć testy i przejść całą wieżę. Shaula mówi, że nie muszą się martwić, czy łamią reguły, czy nie. Została tak stworzona, aby od razu wiedzieć, że ktoś złamał reguły. Minus tego był taki, że gdy ktoś je łamał, nie mogła nic na to poradzić i zmieniała się w maszynę do zabijania, z czym nikt nic nie mógł zrobić. Postanawiają wznowić poszukiwania, lecz Emilia wpada na pomysł, gdzie może być przejście na następne piętro. Uznała, że skoro nie ma go na piętrze Tajgete, to może znajdą go na piętrze niżej. Nie myliła się. Wejście na kolejne piętro znajdowało się naprzeciwko zielonej komnaty. Rozdział krótki pełni rolę bardziej uzupełnienia poprzedniego rozdziału. Okazuje się, że nasi bohaterowie są w kiepskiej sytuacji, albowiem nie są w stanie wydajnie korzystać z księgozbioru Tajgete, a teraz nie mogą nawet opuścić wieży przez zasady. Radzę sobie zapamiętać, że Shaula mówiła o pięciu zasadach, a finalnie okazało się, że są cztery. Rozmowa Meili z Subaru daje nieco wgląd w to, jak wyglądało życie zaklinaczki diabelstw. Nie było ono kolorowe, z tym nie ma się co kryć. Co ciekawe, tożsamość matki zostanie ujawniona jeszcze w tym story arku i uwierzcie mi, będzie to dość ciekawe. Szczerze chciałbym się bardziej rozgadać o tym rozdziale, ale tych kilkanaście stron to dość mało, by powiedzieć coś więcej, dlatego też muszę w tym miejscu zakończyć. Podobał wam się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego TikToka, Xa oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania nowelki Re:Zero. Tym razem będzie to nieco dłuższy rozdział, gdzie zobaczycie, jak ciężki będzie kolejny etap prób wieży Plejad. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.